Szósty zmysł. Naukowcy przeprowadzili ciekawy eksperyment. Grupie ochotników pokazywano zmieniające się na ekranie sceny i to takie piękne, wspaniałe oraz przerażające. I one zmieniały się w sposób losowy, także uczestnicy badania nie wiedzieli, jaka będzie następna scena. Czy będzie ta miła, przyjemna, czy przerażająca. Zaobserwowano jednak, jakby te osoby miały szósty zmysł i przeczucie i wiedziały, że następna scena będzie przerażająca, dlatego że reakcja stresowa w postaci podwyższonych hormonów stresu rozpoczynała się około pół sekundy wcześniej niż ta scena przerażająca. Te osoby jakby wiedziały, jakby ktoś im podpowiedział. Tym kimś, kto podpowiada i daje nam przeczucie i szósty zmysł, jest Duch Święty. Czytamy w Biblii: tym zaś, który nas utwierdza wraz z wami w Chrystusie, który nas namaścił, jest Bóg, który też wycisnął na nas pieczęć i dał zadatek Ducha do serc naszych po to, aby pomóc nam właśnie w naszym codziennym życiu. Zapraszam na kanał YouTube Żyjąc Każdym Słowem z krótkimi rozważaniami biblijnymi. Cześć!